Nie jest to postać czytanek dla przedszkolaków.
Paweł Wieczorkiewicz,
Jest to niewątpliwie szaleniec.
Marek Urbański.
Piękny i bestia.
Muammar al-Kaddafi, dyktator libijski, pułkownik. W 1971 roku objął urząd premiera, dokonał islamizacji prawa i obyczajów. Aktywnie wspierał terroryzm, utrzymywał ścisłe kontakty ze Związkiem Radzieckim.
Ja oczywiście nie mogę powiedzieć, że postać, o której mówimy dzisiaj, jest postacią sympatyczną, no bo nie jest to postać czytanek dla przedszkolaków, ale ma w świecie zunifikowanym pewien wdzięk. Ja go najbardziej cenię za jedną wypowiedź. Podczas okresu ostrego flirtu z krajami realnego socjalizmu Kaddafi przyjechał do Moskwy i radzieccy towarzysze zaczęli go namawiać, czy aby przypadkiem nie zaprowadziłby przy wszystkich innych reformach socjalistycznych pełnego równouprawnienia kobiet. Kaddafi, który będąc w Moskwie napatrzył się obywatelkom Związku Sowieckiego, na przykład rozlewającym asfalt, powiedział, że chętnie. Jeżeli kobiety będą skakać w 9. miesiącu ciąży ze spadochronem i w 9. miesiącu ciąży będą dalej służyły jako komandoski, to tak, to owszem. I nie wprowadził.
No cóż, no, każdy wariat czasami powie coś rozsądnego, a jest to niewątpliwie szaleniec. Szaleniec w stylu brzydkim, bo szaleniec w stylu, nie powiem fundamentalizmu, bo on fundamentalistą nie jest, ale w stylu, proszę wybaczyć, no nie jest rasizm arabski. Jest to typowa postać dla tego obszaru. Młody oficer, rzekomo genialny, 21 lat kończy uniwersytet, 23 lata ma, kiedy kończy Akademię Wojskową, ale też z drugiej strony mało który z tych dyktatorów tak gruntownie zrujnował zupełnie przyzwoicie prosperujący kraj. Mało który stworzył obłędną wręcz wizję czegoś w rodzaju komunizmu islamskiego w jego słynnej zielonej książeczce. Poza tym kogo można uznać za architekta światowego terroryzmu, a Muammar Kaddafi niewątpliwie nim jest.
Ty jako wielki zwolennik feminizmu i równouprawnienia kobiet jesteś przeciwko pułkownikowi.
Ja nie mówię w tej chwili, nie jestem przeciwny pułkownikowi Kaddafiemu ze względu na kwestię kobiecą, tylko ze względu na kwestie bardziej moim zdaniem fundamentalne, na kwestię, powiedziałbym, ludzi, nie tylko kobiet. Tu już chyba nie masz żadnych szans na obronę tego pyszałkowatego idioty, bo to jest pyszałkowaty idiota, nawet jeśli momentami zachowuje się racjonalnie, może nawet nie idiota, paranoik. Dlatego, że paranoik sprawia czasami wrażenie człowieka rozsądnego, myślącego i działa na swój sposób logicznie. On tak robi.
Ponieważ myślę, że druga połowa XX wieku jest chorą epoką w dziejach ludzkości i polityka światowa jest chora, to tak nad tą chorobą i paranoją bym się zbyt nie zatrzymywał. To go nie różni tak bardzo od wielu innych polityków tej epoki.
Nie, to go czyni go to raczej symbolem tej epoki, jeśli już.
Tak, zgoda.
Piękny i bestia.